Kochani, w dzisiejszym odcineczku jak włączam Tokę Bokę, jestem w Toce Boce, to jakoś mi się wybudowały dwie, no, świat nowy. Tutaj ja jestem w pierwszym, który kliknęłam, myślałam, że to jest jeden, a to jest dwa. Widzę, że jesteśmy na drugim piętrze. Ja tutaj już oczywiście kasio, kasiorkę wzięłam. Się przebrałam, bo byłam w piżamach. I zobaczymy, co tu jest. Hm, dobra, panik jakiś. Czego jestem taka uśmiechnięta? Dobra. Możemy tutaj śpiewać. Czy co tu jest? A dobra, to jest występ. No dobra, kumam, czaczę. Dalej. A, tu możemy się przebrać. A tu co to jest? Tu, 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 tu. Coś takiego. Nie wiem, zamknę to, bo to jest dziwne. Dobra. Okej. Tutaj nie wiem, o co z tym chodzi. Jabłko jakieś, dobre. Jabłko. Nie wiem, o co z tym chodzi, to chyba z muzyki po prostu. No dobra, tutaj mamy jakiś sklepik. Uciuchy, dobra, ja się przebieram. Co tu mamy? Takie coś, takie coś. Tu ja wezmę. To jest piżama w ogóle? Nie, dobra. Dobra, i co tu mamy? Dobra, takie coś. Nie wiem, co to jest. Bardzo, bardzo. Co to jeszcze? A, tutaj są jeszcze ciuszki. Hmm, to może w to się biorę. Dobra, chyba nic było. Ciekawe, czy te plakaty można. O, można. Tutaj nic za tym nie ma. Ej, co to jest za już. Dobra, tutaj też, tutaj też, tutaj też i tutaj też. W ogóle to ja nie wiem, jak się to miejsce nazywa. Idziemy dalej. Dobra, wózeczek. Co my tu mamy? Nie chcę z tym wózkiem. Co? Halko. Muza, muza. Tu mamy to samo. Tutaj co? O, zobaczmy. Co to. Dobra, tutaj. Co to robi? Dobra, to jest chyba dym taki. Dziwne, ciekawe, czy drugą można otworzyć. Gitara, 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 gitara. Dobra. Też oczywiście ja nie byłam bez was tutaj. Dobra, i zobaczymy, co mamy dalej. Ciekawe, czy można na tym grać. Dobra, cały czas się tak poruszamy. Wiem, że tu jest jakiś sekret, tylko tutaj potrzeba taką jakąś kartkę. Poczekajcie. Czy to jest tak? Raz, dwa. Dwa. Potem tu raz, dwa, trzy. I tutaj raz, dwa. Dwa.
No jakoś to było, poszukamy tej kartki. Jak ja, jak ja minę. Ale tutaj coś tak przysypane piaskiem, ale dobra. Nie było tego. Dobra, tutaj stoimy. O, fajnie. Pani, pani może tutaj mm, zjeść sobie indziej. Oczywiście oddamy do ludzików. A tutaj na niebie nikogo nie było. Jakie to piękne. Zobaczcie, ci psiki. Niam, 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 od razu zjem. Okej, co to jest? Pomidorówka. Dobra, wejdziemy na pomidorówce. Pili i co tu jeszcze my mamy? O, jakie tu są pyszne rzeczy. O jacie. Dobra. Pomidorówkę pijemy. Pomidorową pomidorówkę. Dobra, pij. Pij to, dobra. Sama nie wiem, co tak naprawdę to to jest. Dobra, mam soczek. Okej, tylko nie mam żadnej walizki ani nic, żeby rzeczy sobie wziąć. Dobra, jak coś będziemy szukać. Dobra, a teraz idziemy dalej. Wziąć, wziąć, wziąć. Ale to jest bardzo dziwne, że mi się tak samo wybudowało. A tutaj nikogo nie ma, bo nie ma występu. La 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 la, cza, cza. Tak jest. Dobra. Tutaj mamy dalej coś. Nie mamy, więc lecimy na... A, na drugą wyspę. Czy będziemy... Nie wiem, jak to jest, ale oczywiście jest ładowanie, zapisywanie znaczy. Dobra, jesteśmy. O, ja już tu widzę smaczne coś. Dobra. Jesteśmy na pierwszym. Tutaj my jesteśmy na pierwszym. O, dobra. To lecimy na początek. O, tutaj sprawdzę. Co to jest? Co to? To tu? Matko! Dobra. A tutaj jest jedzonko. Mhm. Widziałam, że chyba mm, też tutaj jest, że to dodać chyba te lody. O, jest zdaniem, nasze pierwsze. Bo ja nie miałam pojęcia, że nam się akurat wybuduje, ale oglądałam. Bo ja wiecie, też trochę bokę czasem oglądam, bo niektóre rzeczy skapiam, ale wiecie, item. Nieważne. Szysz, Krzyściu, pani jedz to.
Pani je tutaj sobie. To też niech je. Dobra, to już my zjemy. Nie. Okej, to mamy. Co my jeszcze tu mamy? O, lizon. Ja wiem, jak to zrobić. Nie to trzeba, albo nie wiem. Dobra, jemy. Miam, miam, miam. Ale nie można tego zjeść? Dobra, można. No i tutaj mamy, to pewnie będzie. Tutaj trzeba to i jajko? Nie wiem. Dobra, jemy, jemy. I dalej przechodzimy. Dobra, ja widzę, że to jest toaleta. To dobrze. A co tu jest? Już znalazłam pierwszy sekret. Juhu, juhu, juhu. Nie pamiętam najgorsze, gdzie to była ta kartka. Kartka. Dobra, co tu mamy? Dobra, Lilka. Co tu mamy? Kolejne takie, coś tym razem inne troszeczkę. Ja bym chciała to sobie założyć. O, dobra, ładnie. Teraz jest git. I pićku musimy się napić. Jaka ładne. A tu mamy już jedzonko. Oczywiście ja muszę zjeść, nie? Bo co to? No bo po co? Tak, niech to tutaj sobie siedzi. A tu może spać w tych namiotach. Zapomniałam, bo ja o tym wiedziałam. Można spać w nich, to może zrobimy takie coś. Dobra, to jest dla małego dzieciaka. Niam, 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 ciacho. Mm, dobra, denerwujemy trochę to. Ten namiot można jak coś wziąć, oczywiście. Pamiętajcie. Też są nowości w tej grze. W sklepie oczywiście bardziej. Dobra, tutaj mamy duży ciuch. Krampecik. Dobra, ja to znajduję. Ja nie wiem, jak ja to znajduję, ale ja to znajduję jakoś po prostu tak. Zmieniłam to jest... Co to? Dobra, to nam się nie przyda. Dobra, lecimy dalej. Uhuhu. Pieseł. Dieguś nasz, Dieguś. Dobra, pan coś tu ma, a to pani, przepraszam. Dobra, są jakieś bilety, to fociszka. No i co my mamy dalej? To ona, to ona. Mamy coś za tym plakatem? Nie, to ona. Ta kobieta. Ma coś. Jak my to...
Mam to, mam, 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 widzowie, jaka jestem zadowolona. Mam to, mam to, słuchajcie, mam. Dobra. Bierzemy tą karteczkę, ona tu się maluje, poczekajcie. Matko, jakie ma oczy. Takie wiecie. Mm, mm. Dobra, te walizki akurat są zamknięte. Dobra, oczywiście pomidorówkę musimy wlać, bo jak to by było inaczej. Okej, ona się maluje, poczekajcie. Poczekajcie tu. Ona się tu maluje. O, jaka zła matko, ja się boję jej. Nie wiem nawet, kto to jest. Jak wiecie, to dajcie znać w komentarzyku. Komentarz, komentarz, wszystko, komentarz. Wiem, że was to już denerwuje, że wszystko mówię komentarze, komentarze. No ale nie mam jak to zobaczyć inaczej, kto to jest. Dobra, my idziemy. Co tu mamy? To już wszystko obejrzeliśmy. O, można tu sobie fryzury? Ja zobaczę, jakie są. Hmm. Dobra, dużo jest, ale ja chcę taką. Tu jakie są? I gdzieś te... Te jest ładniejsze. Gwiazdy. Dobra. To spróbujemy jakąś fryzurkę na komuś. Powiedzmy na tym. No i weźmiemy jakąś dziewczynkę, żeby wiedzieć. <laughs> Um, jakie kolory mamy? No dobra, takie. Um, poczekajcie, jakoś tu widziałam jeszcze lepszą. Lepszą. Poczekajcie. O, taka. Wygląda jak tak, jak znacie Werę, Weronikę, to też znacie jej pewnie siostrę. Ona ma swojego też i też tak. No dobra. Yy, dobra, tu już widzę, że już tu się kończy. A tu można foty zrobić? Foty, fotki, fotki, kratki. Dobra. To z tym klam, krampecikiem może zrobimy, którym znaleźliśmy. Tutaj był. Dobra. Albo nie z nią, z nią. Tą dziewczyną. Dobra, ona już po malowaniu jest. O, dobra. Dżum, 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 dżum.
Idzie do mnie, idzie do mnie pani, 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 ciani. Dobra. I ona tu będzie stała i fotkę robi. O matko. Poczekaj, muszę zrobić tak. Ona idzie tutaj. Dobra, jej fryzury nie zniszczymy, bo ona jest ładna bardzo. Mi się podoba. Dobra. A tu już widzę. Tak. Dobra, teraz lecimy. Poczekajcie, muszę to tutaj włożyć do tego. Lecimy. Hopa, hopa, hopka. Na drugie, na dwa my jedziemy. Z taką miną. I akurat teraz w innym miejscu nagrywam. W innej godzinie, która jest godzina y, trzynasta trzydzieści osiem. Dobra, fajna jest godzina. Dobra, tutaj mamy coś, a tutaj nic nie mamy po tej stronie. Jestem taka trochę zła, bo tak pustko tutaj miejsce. Dobra, jesteśmy na drugim. Y, psz. Co, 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 co? Dobra. Muzyki i... Jak, dobra, muzyka. A chodzi im o to pewnie. Dobra. Ja tutaj gdzie... O, jesteśmy już. Jak to było? Y, jeden, dwa, trzy. Potem dwa tu. Jeden, dwa i trzy tu. Jeden, dwa, trzy. Co to? Y, a, nie chciałam tego. Dobra. Jeden, dwa, trzy. Jeden, dwa, jeden, dwa, trzy. A, czyli to było jeden. Jeszcze jeden, dwa, trzy. Jeden, dwa. Okej, mi się to zrobiło. Co tu mamy? Krampet kolejny. Dobra, my to chowamy. I teraz ciekawe, czy jak... Dobra, ja tutaj to...
Mm, fajnie. Dobra. Tu kobietki niech będą. Oczywiście ta nie może mieć okularów, tylko ta. Ta fajnie wygląda, a ta, o matko. Jak tamta, to jest chyba jej siostra. Dobra, ale ona nie poszła na ten występ. Każdy tutaj. I ja tańczę oczywiście. Poczekajcie. Jaką minę. My wszyscy tańczymy we trójkę. O tak. O, fajnie, dobra. Wytańczcie tam sobie. A ja lecę. Zobaczymy, czy to będzie to samo, czy nie, ale tutaj na pewno zrobię historyjkę. Tutaj jest fajnie. Tutaj już sobie położę zdjęcie. Oczywiście już się napiję ostatni łyk napoju, bo nie mam go w domu. Dobra, piłam już. To jest koko, kociowa Coca-Cola? Tam była? Nie wiem, dlaczego jest noc. Ale dobra, chyba się zrobiła, nie pamiętam. Dobra, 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 pupcia, pupcia. Dobra. Tutaj to zostawiam. Dobra, i lecimy. W ogóle po co? Dzień dobry. Dzień dobry. Dwa bobry. Tu jakaś muzyka. Dobra. Dobra, dzień dobry, dzień dobry. Pani coś chce? Mm, co to jest? Najpierw muszę obczaić. Dobra, to są jakieś bilety. Niepotrzebne są. A my tutaj lecimy i chcę zobaczyć tylko jedną rzecz. Czy drugie miejsce obok to jest po prostu druga część tego, bo ja nie mam pojęcia, bo mi się to jakoś... O, zobaczcie. To jest chyba po prostu druga część. Dobra, jak nie, to wiecie, jeszcze raz sobie a tam zobaczymy. A, to jest ta druga część. Dobra. Już obczaiłam, to słabo. Można tylko wejść do innego. Czy ja dobrze widzę, że mi się to jakby odnowiło? Jedzenie?
Dobra. Nie moje sprawki już tutaj. Tu mamy kurtkę tą. Tutaj mamy to, mamy to. Dobra. No i w dzisiejszym odcineczku tyle. Już tyle. Szybki on był, ile? Nie, nie wiem, którym. Nawet chyba godziny nie miał. W dzisiejszym odcineczku to już tyle. Zostawcie łapeczkę w górę. I oczywiście ja nagrałam dwa odcinki jak wczoraj. Zostawcie łapeczkę w górę i papetki. Jak to było? O tak.